Dzień dobry, witam serdecznie się dzisiaj z Wami w takim fioletowo-liliowym makijażu. A jak widzę fiolety, to coś mi przeskakuje i oczywiście muszę ich użyć, ale to może innym razem, może później. A dzisiaj się skupmy na produktach, które zużyłam. Spróbuję tego nie rozwalić. Nie ma ich zbyt dużo, ale spokojnie, jeszcze naprawdę sporą część. Jeżeli chodzi o pielęgnację, niedługo będę denkować. Także jak coś zacznie się kończyć, to wszystko naraz, a dzisiaj przychodzę do Was z jedynie 11 produktami, ale chciałabym się na nich dosyć konkretnie skupić, bo to wcale nie tak, że ja chcę już te pudełka wyrzucić, więc zacznijmy może od włosów, bo one zajmują najwięcej zdecydowanie miejsca, jeżeli chodzi o tą moją podstawkę od pudełka. I może zacznijmy od szamponu. Wybrałam właśnie ten szampon z Hebe, głównie dlatego, że był polecany i potrzebowałam jakiegoś zamiennika za mój ulubiony Herbal Essence. Ten ma delikatny skład, Herbal był średniej mocy i muszę Wam powiedzieć, że to jest naprawdę fajny całkiem szampon. Bardzo dużym jego plusem jest to, że się potężnie pieni. On się pieni tak samo jak zwykłe mocne szampony. Także tutaj jest naprawdę bardzo duży plus i bardzo duże zaskoczenie. Dlatego, że ja miałam kilka innych delikatnych, łagodnych szamponów, zwłaszcza te kilka lat temu, kiedy one dopiero wychodziły, to one strasznie kiepsko się pieniły. Te włosy były sztywne, nieprzyjemne. Tutaj jednak mimo wszystko mam wrażenie, że on jest zbyt puszy. Trochę jeszcze nie do końca się z nim lubię tak w 100%, ale póki co z tego wszystkiego jest to jeden z najlepszych szamponów, jakie używałam i kupiłam 3 kolejne opakowania, żeby mieć tam jakiś mały zapas na promocji. Jedyną jego wadą jest to, oprócz tego, że on nie do końca mi tak w 100% odpowiada, to to, że naprawdę się szybko kończy. On się bardzo dobrze pieni, jednak mimo wszystko jego gramatura mam wrażenie, że jest zdecydowanie mniejsza. 300 gramów. A z tego co pamiętam, to Herbal był wpisywany w mililitrach. Miałam wrażenie też, że na zdecydowanie dłużej mi wystarczał. To jest butelka, która u mnie stoi pod prysznicem i jak widzicie, no zostało go niewiele. Naprawdę dosyć szybko idzie. Jest taki, powiedziałabym, odpowiednio wodnisty, nie trzeba go rozwadniać dodatkowo, no chyba że lubicie i to się u Was sprawdza. Bo u mnie, szczerze mówiąc, nie, ja już się nie kubeczkuję, bo to nie ma żadnego sensu. Wiem, że sporej części osób też przeszkadzał jego zapach. Czuć w nim zdecydowanie tą owocową słodycz, czyli mango z czymś, z jakimś zielskiem, czyli właśnie z pietruchą. Także tutaj czuć dokładnie to według mnie, co jest na opakowaniu. Czy będzie Wam to przeszkadzać, czy nie, ciężko mi powiedzieć. Nie powiedziałabym, że jest bardzo intensywny, ale jest zdecydowanie wyczuwalny. Plus jest taki, że nie pozostaje na włosach, nie czuć tego już po spłukaniu. Ogólnie jest w porządku, choć nie jestem nim jakoś bardzo zachwycona. Myślałam, że to będzie większe wow, tak jak włosomaniaczki się nim wszędzie zachwycają. Dla mnie jest ok. To nie jest jeszcze to samo co Herbal Essence. Ale on był cudowny i nie wiem, czy nie zamówię go po prostu gdzieś na internecie, tam gdzie jeszcze są jakieś jego niedobitki. A jeżeli chodzi o ten szampon, to jest dobra propozycja, kiedy szukacie czegoś delikatnego, z łagodnym składem i przede wszystkim, co się będzie dobrze pienić. No, Cena mogłaby być niższa, można go gdzieś tam upolować na promocjach, ale dalej jest to trochę sporo, jak za coś, co tak szybko mi się kończy. Ale przypominam, że ja głowę myję codziennie, więc u mnie to tak z 2, max 3 miesiące i go już nie ma. I dalej się trzymam tematu Hebe, a mianowicie ich maski emolientowej. Jest to już moje któreś opakowanie. Nie powiedziałabym, że ta maska emolientowa jest taka mocno wygładzająca, bardzo dociążająca. Ona faktycznie dociąża, ale w taki lekki, subtelny sposób. Te włosy dalej są puchate, lejące się, nie są takie aż przeciążone. Natomiast jeżeli Wasze włosy, tak jak moje, potrzebują dosyć mocnego dociążenia, to ona może być za delikatna, ale ja lubię taką puszystość w tych włosach. Także to, że to nie jest taki stuprocentowy beton, akurat mi odpowiada i myślę, że ponownie do niej wrócę, jak skończę jeszcze jedną, którą mam pod prysznicem. Tak, pozamawiałam po prostu po kilka, żeby mieć ich na zapas. Do ciała mam zużytą tylko jedną rzecz póki co i mam nadzieję, że będzie tego jednak więcej, bo trochę mam tego sporo. Także zużyłam taki żel pod prysznic Rituals of Karma i muszę Wam powiedzieć, że nie, nie podoba mi się. Zwłaszcza dlatego, że on ma w składzie mentol i bardzo mocno czuć ten zapach w całej kabinie prysznicowej. Jeżeli nie mieliście nic z mentolem, to powiedziałabym, że najszybciej możecie to skojarzyć z jakimiś maskami, pomadkami do ust, gdzie tam właśnie jest taki chłodzący efekt, lub po prostu z pastą do zębów. Trochę mam takie odczucia, kiedy myłam się tym żelem, to tak jakbym się myła pastą do zębów. Bardzo, bardzo mocny, intensywny zapach. Nie czułam chłodzenia samego w sobie, gdzie ten właśnie żel miał być taką ochłodą w gorące dni. Nie, mnie bardziej denerwował, przeszkadzał, nie lubię takich rzeczy, nie lubię w ogóle mentolu. Gdyby to był jeszcze taki delikatny, na przykład miętowy zapach lub po prostu ziołowy, to bardziej by mi się spodobał, a ten mentol był tak strasznie uciążliwy. Sam żel jest jak najbardziej w porządku, nie wysuszał, domywał, żel jak żel. <laughs> Jeżeli lubicie takie zapachy, to może jest to coś dla Was, ale dla mnie nie i po prostu do niego nie wrócę. Przechodzimy do twarzy i pokażę Wam ostatnio jedne z moich ulubionych kropli do oczu. Jest to coś takiego. Minus jest ich taki, że one mają tylko 2 miesiące od otwarcia. Także, żeby ktoś się nie zdziwił, że trzeba tutaj pilnować dosyć mocno PAO, ale są to jedne faktycznie z najlepiej nawilżających kropli do oczu, jakie miałam. Oczywiście wydaje mi się, że takie w formie bardziej emulsji żelowe nawilżają jeszcze bardziej, ale ja nie jestem w stanie znieść tego uczucia galaretki w oku. To jest dla mnie nie, po prostu nie do przejścia, więc coś takiego typowo wodnego zużyłam w całości i są naprawdę przyjemne, łagodzą, jeżeli macie właśnie wrażliwe, zaczerwienione oczy. Jest to właśnie coś, co poleciła moja pani dermatolog, więc mogę też Wam powiedzieć, że jest to coś fajnego, nawilżającego, ale muszę Wam też powiedzieć, że w końcu skończyłam leczenie. Tym samym widać, myślę, że poprawę w kondycji moich oczu. Też rzęsy już aż tak bardzo nie cierpią i mam nadzieję, że wszystko będzie w porządku.
Tak samo mogę już wrócić do kwasów, do czego tak naprawdę mam ochotę. Już się nie mogę doczekać i chciałabym wszystko naraz, ale spokojnie, pomału, po kolei, trzeba to jakoś sensownie przemyśleć. Zwłaszcza, że mam też domowe kwasy i retinol, który właśnie czeka na bardziej okres jesienno-zimowy. No i przede wszystkim właśnie w tym okresie chciałam wrócić do lasera i zobaczymy, jak to się uda dalej likwidować te blizny. Mam nadzieję, że efekty będą, bo już nie mogę się doczekać właśnie, żeby z powrotem się za to zabrać. I przede wszystkim zapisałam się jeszcze na maseczkę z wykorzystaniem witaminy C oraz retinolu. Jestem ciekawa, jak ona da sobie radę po takim jednorazowym użyciu. No, zobaczymy, czy wrócę jeszcze do tego kiedyś, ale tak w ramach eksperymentu. Ale przejdźmy już do stricte pielęgnacji twarzy i zaczniemy od myjadła. Znowu Dr. Jart i znowu nie jestem zachwycona. Powiedziałabym, że jest ok, skoro miałam, to wykorzystałam, ale to nie jest nic spektakularnego. Był to taki enzymatyczny żel, który zamieniał się w bardzo wodnistą piankę. Powiedziałabym, że aż zbyt wodnistą. Jego zapach był znowu ziołowy, taki ok po prostu. Wyglądał jak zielono-perłowy glut. To był właśnie taki żel enzymatyczny, dosyć mocno oczyszczał. Miałam wrażenie, że momentami był troszkę dla mnie zbyt mocny, ale ostatecznie go skończyłam, rozcięłam, wygrzebałam wszystko, co się dało. Zresztą jak zwykle nie miałam takich zachwytów przy używaniu tego produktu, takich jak mam na przykład przy tym, którego używam teraz. Ale myślę, że jego akurat zobaczycie przy kolejnym projekcie Denko, głównie dlatego, że jeszcze mam go trochę i mogłabym go tutaj wrzucić, no ale jeszcze poczekam. Po czyszczeniu twarzy najchętniej nakładam jakieś serum bądź po prostu maskę nawilżającą. Jeżeli chodzi o maseczkę nawilżającą, również kończę, więc zobaczycie również w kolejnym filmie, a póki co serum, które widzieliście już naprawdę milion razy. Jest to ta seria Shot z kwasem hialuronowym od Eveline. Jest naprawdę bardzo przyjemne. Formuła to taka rozpuszczona galaretka. Nie jest to jakieś serum bardzo obciążające. Właśnie bym powiedziała, że jest lekkie, fajnie nawilża, fajnie nawadnia skórę. Jeżeli tego potrzebujecie, to może jest to serum, które też Wam się sprawdzi, jeżeli Wasza skóra tego potrzebuje, ale jeżeli potrzebujecie wręcz przeciwnie, takiego mocnego dociążenia, bardzo dużego nawilżenia, to ono Wam tego nie zapewni. Jest to bardziej produkt, bym powiedziała, nawadniający, nawilżający, ale w taki subtelny, delikatny sposób, raczej dla cer mieszanych. Chociaż nie mówię, że u suchej się nie sprawdzi, ale być może to różowe się bardziej sprawdzi. Czy kupię ponownie? Tak. Czy kupiłam już ponownie? Tak. Ja może po prostu napadnę na magazyn Eveline, wezmę 40 sztuk i będę miała zapas na jakiś czas. <laughs> Następnie serum fajnie by było przykryć jakimś kremem. No i właśnie tu wykorzystałam kremik Blue Matcha w wersji tej bardziej kremożelu od Bielendy. Powiedziałabym, że to jest dokładnie to, co było opisane, czyli taki kremożel. Ni to krem, ni to żel. No i jak widzicie, jest pusto. Także tu mogę się pochwalić, że udało mi się go wykorzystać.
I używałam go przede wszystkim solo właśnie na serum lub pod SPF, lub oczywiście pod makijaż. Zacznijmy od makijażu. Pod makijażem sprawdzał mi się naprawdę bardzo dobrze, tutaj nie mam na co narzekać. Był fajnym nawilżeniem i przede wszystkim fajną taką lekką bazą pod podkład. Nie rolował go, nie powodował jakiegoś krótszej trwałości, bardziej wyświecania się. Nie, to wszystko było w porządku, także myślę, że dla mieszanej cery on będzie taką fajną, tanią propozycją. Czy jest to coś nadzwyczajnego? Myślę, że nie, ale w takiej półce cenowej, zwłaszcza gdzieś tam na promocji, może być to fajna opcja. Jeżeli chodzi pod SPF, no to ja oczywiście używam SPF-ów, które gdzieś tam w składzie mają alkohol. Mając skórę bardzo wrażliwą, to potrzebuję jeszcze kremu, który będzie taką barierą między serum, moją skórą i oczywiście tym SPF-em. I tutaj też się bardzo dobrze sprawdzał, nie powodował rolowania się kosmetyku, był takim dodatkowym zabezpieczeniem tej skóry, dodatkowym nawilżeniem. Właściwie nie mogę w tym kontekście powiedzieć nic złego, ale mogę trochę pomarudzić, kiedy miałam go solo. Mówiąc solo, oczywiście mam na myśli umycie twarzy, nałożenie serum i nałożenie właśnie tego kremu, ale później nic więcej, ani podkładu, ani SPF-u. I w takiej konfiguracji nie podobało mi się uczucie takiego ściągnięcia, napięcia, tak że brakuje mi trochę nawilżenia. Więc jako baza, czy pod SPF, czy pod podkład, sprawdzał mi się fantastycznie, nie powodował żadnego rolowania i dodatkowo trzymał nawilżenie, ale solo, no nie do końca mi się to podobało, kiedy nie miałam na nim jeszcze dodatkowej warstwy. Więc czy bym do niego wróciła? Szczerze mówiąc, nie wiem. Testuję teraz wersję piankową i ona jest już bardziej treściwa, bym powiedziała. Ten był lżejszy, ale oba właściwie i pod makijażem, i pod SPF-em mi się dobrze sprawdzają, choć mam wrażenie, że momentami ta wersja piankowa jest trochę zbyt treściwa, na przykład pod SPF. Ale mam teraz inny SPF niż testowałam przy tym, także zaraz Wam o nim powiem. A mówiąc o nim, mam na myśli ten z L'Oreala z witaminą C. Przede wszystkim muszę Wam powiedzieć to, że on ma naprawdę wysoko alkohol w składzie. Jeżeli macie cerę wrażliwą, to warto zwrócić na to uwagę. Jeżeli Wasza cera toleruje dobrze takie rzeczy, no to nie musicie się zupełnie tym przejmować. Zacznę od tego, jak on wyglądał u mnie i od tego, jak opisywały go inne osoby. Także on potrafi się jak najbardziej sprawdzić u osób, które mają wrażliwą cerę. Nie u wszystkich szczypał. U mnie szczypał? Szczypał. Zwłaszcza tutaj w policzki. Ja mam naprawdę to bardzo wrażliwe miejsce. I kiedy robiłam na przykład kwasy w gabinecie u lekarza, no to właśnie to miejsce było tym, które najszybciej reagowało. I tutaj było to samo jak najbardziej. Ten alkohol jest wyczuwalny zarówno na twarzy, jak i po prostu w samym zapachu. Bardzo mocno wali wodą. Wykończenie miał mieć matowe i faktycznie czasami, zależnie od tego, co miałam pod spodem, jaki krem, W jakiej ilości i jak go rozprowadziłam, tak potrafił dawać bardziej satynowe lub bardziej mocno świetliste wykończenie. Przede wszystkim moja cera po nim dosyć szybko się wyświecała sama w sobie i to nie było tak, że mogłam na przykład przyłożyć chusteczkę, odcisnąć i ona się już nie błyszczała. Niestety nie, musiałabym ściągnąć ten krem całkiem z twarzy, wiecie, tak chamsko ściągnąć, zmyć z twarzy. Więc tutaj, jeżeli chodzi o to matowe wykończenie, to powiedziałabym, że nie do końca. Zdecydowanie da się je uzyskać, kiedy od razu nałożycie ten produkt, rozprowadzicie po całej twarzy bardzo szybko. A kiedy na przykład czekacie, żeby ten alkohol odparował, bo jest to jedna właśnie z metod, żeby Was ten krem nie szczypał, nałożyć, poczekać, rozmasować na przykład w miejscu, w którym macie mniej wrażliwą skórę. Ja na przykład zaczynam od czoła, no i zanim zeszłam sobie na policzki, no to ten alkohol zdążył wyparować, mnie już aż tak bardzo nie szczypał. Formuła jest dosyć wodnista, nie zauważyłam, żeby mnie bielił, choć myślę, że u ciemniejszych karnacji może to być bardziej widoczne, ale ciężko mi powiedzieć. No nie jestem w stanie jako blada osoba tego obiektywnie ocenić. Czy kupię go ponownie? Myślę, że nie. Chętniej bym przetestowała inne produkty, ale mam jeszcze go w zapasie, więc też nie czuję presji, aby go sprzedawać, tylko chętnie wykorzystam swoim sposobem, właśnie zaczynając od mniej wrażliwych partii twarzy. Jeszcze muszę to co dodać, że on ma PPD około 23, ale sama marka, mimo że na początku właśnie wprowadzała tą wartość, to teraz się pomału z tego wycofuje ze względu na jakieś tam kwestie. Nie będę Wam tego tutaj przytaczać, bo myślę, że kto się interesuje tym tematem, to wie, o co chodzi. Ale jeżeli o mnie chodzi, no oczywiście chciałabym jak najwyższe PPD, więc skoro używam już filtru i on jest specyficzny na twarzy, to chciałabym jak najwyższą możliwą ochronę. Natomiast jednak nie kosztem takim, że nie mam ochoty sięgać na przykład po dane SPF. Jeżeli ma wysoką ochronę, jakąś bardzo wysoką, ale ciężko się go nakłada, jak na przykład taki z Basic Lab, który się instant rolował na twarzy, no to osobiście wolę coś z mniejszym PPD, a coś, co się przynajmniej przyjemnie nakłada. I żebym też miała jakąś taką przyjemność nakładania tej pielęgnacji, a nie, że muszę się zmuszać do nakładania SPF-u. Przejdziemy do dwóch rzeczy, które udało mi się zużyć z kolorówki i myślę, że zacznę od takiego mniej ciekawego produktu, a mianowicie kredka do brwi, która kosztowała mnie tam kilkanaście złotych na Notino, a niestety przyszła mi połamana i jest to odcień chyba 01 Taupe albo jakoś tak. A nie, przepraszam, on ma chyba odcień Fair, co też tu możecie chyba zobaczyć. Gdzieś tam Wam wrzucę jakieś zdjęcie, myślę, że to nie jest na tyle interesujące, żeby tu się dłużej skupiać. Kredka jak kredka. Czy rysuje? Tak. Czy jest jakoś bardzo mocna? Nie. Odcień to nie jest taki szary blond, tylko powiedziałabym, że neutralno-ciepły. Zależnie od tego, czy macie białe włosy, czy macie takie cieplejsze, to ona może się obronić lub być za ciepła. Jeżeli chodzi o mnie, jest spoko. Czy gdybym miała więcej, to bym używała? Tak. I drugim produktem, który gdzieś tam u mnie wleciał w okolicach walentynek, no to jest to ten lip balsam od Catrice, który miał być zamiennikiem, powiedzmy, że zamiennikiem tego od Tarte, którego mam dzisiaj na ustach, ale szczerze mówiąc, ta formuła bardziej mi się podoba niż ta od Tarte.
Ona jest bardziej nawilżająca, taka otulająca usta, ale jednocześnie bardzo gęsta i nie pozwalająca na precyzję. On w większej ilości bardzo lubi się rozlewać poza granicami ust, a ten produkt tego nie robi, ponieważ jest bardziej wazelinowy i traktuje jego po prostu jak taką nawilżającą pomadkę z kolorem. Ten odcień jest również naprawdę bardzo ładny i już zamówiłam go także swojej mamie. Także to jest taki odcień malinowej czerwieni i sami widzicie, że tu już nic nie ma. Trzeba klikać, aby go wydobyć. No teraz to już nic nie wyjdzie, bo wygrzebałam, co się dało. Także kolor jest bardzo ładny, nawilżenie również. Cena nie jest też duża. Jak ktoś chce spróbować, to ja mogę polecić. Pytanie, czy potrzebujecie kolejnej pomadki nawilżającej? Bo w moim przypadku każdej ilości schodzą. I na dzisiaj to tyle, taki szybki film. Czekam oczywiście na Wasze informacje, co udało Wam się zużyć. Może macie jakieś progresy w Waszej pielęgnacji, czy może wyrzuciliście coś właśnie z kolorówki. Dajcie mi koniecznie znać, bo u mnie makijaż idzie ciężko jego zużywanie. Także dziękuję serdecznie za oglądanie i do następnego.